Żyć to cierpieć. Przeżyć to znaleźć sens w cierpieniu. Jemy, aby żyć, nie żyjemy, aby jeść. Niczego w życiu nie należy się bać, należy to tylko zrozumieć. Jeśli twoja nienawiść mogłaby zostać zamieniona w prąd, oświetliłaby cały świat. Człowiek, który nie czyta, nie ma żadnej przewagi nad tym, który czytać nie umie. Ilekroć znajdziesz się po stronie większości, zastanów się przez chwilę. Za 20 lat bardziej będziesz żałować tego, czego nie zrobiłeś, niż tego, co zrobiłeś. Więc opuść bezpieczną przystań, odwiąż linę, złap w żagle pomyślne wiatry. Podróżuj, śnij, odkrywaj. Każdy człowiek jest jak księżyc. Ma swoją drugą stronę, której nie pokazuje nikomu. Wyobraźnia jest ważniejsza od wiedzy. Wiedza jest ograniczona, a wyobraźnia otacza cały świat. Przebywaj w samotności. Oto sekret innowacji. Wtedy rodzą się najlepsze pomysły. Już dawno temu zauważyłem, że ludzie osiągnięć rzadko siadają z założonymi rękami i pozwalają, aby rzeczy im się zdarzały. To oni wychodzą na zewnątrz i zdarzają się rzeczom. Zanim wyruszysz na zemstę, wykop dwa groby. Więcej cierpimy w wyobraźni niż w rzeczywistości. Upadniesz wiele razy. Nie ma w tym nic złego. Wstań znowu i staraj się nie upadać. Bądź bardziej uważny. Będziesz popełniał błędy, ale nie popełniaj tego samego błędu drugi raz. Przez to stajesz się mądry. Jeśli się złościsz, to ty się złościsz. Jeśli jesteś nieszczęśliwy, to ty jesteś nieszczęśliwy. Nikt cię do tego nie zmusza. Nikt nie może cię rozzłościć, dopóki sam nie zdecydujesz, że będziesz się złościł. Wtedy każdy może się przydać jako ekran, na który możesz przenosić swoje myśli. Nikt nie może uczynić cię nieszczęśliwym, chyba że ty sam tak zadecydujesz. Wtedy cały świat pomaga ci tkwić w nieszczęściu. To nie druga osoba, lecz twoja jaźń jest piekłem.
Dawaj dlatego, że masz, a nie dlatego, że spodziewasz się czegoś w zamian. Błądzić jest rzeczą ludzką, przyznać się do tego boską. Jesteśmy tym, co myślimy. Wszystko, czym jesteśmy, wynika z naszych myśli. Naszymi myślami tworzymy świat. Jesteśmy kształtowani przez nasze myśli. Jesteśmy tym, czym one są. Gdy umysł jest niezmącony, szczęście podąża za nim jak cień. Nic nie jest dobre lub złe. Wszystko zależy od naszych myśli. Widzimy rzeczy nie takimi, jakimi są, ale takimi, jakimi my jesteśmy. Szczęście jest motylem. Spróbuj je złapać, a odleci. Usiądź w spokoju, a ono spocznie na twoim ramieniu. To nie ludzie wokół ciebie czynią szczęśliwymi lub nieszczęśliwymi, ale twoje myśli. Jesteśmy architektami swojego przeznaczenia. Nie ma rzeczywistości samej w sobie. Są tylko obrazy widziane z różnych perspektyw. Nie jestem szczególnie utalentowany. Moją pasją jest po prostu ciekawość. Nauka w szkołach powinna być nauczana w taki sposób, żeby uczniowie uważali ją za cenny dar, a nie ciężki obowiązek. Nie sądzę, żeby w ludzkim sercu mógł zawitać dreszcz emocji, podobny do tego, który odczuwa wynalazca na widok czegoś, co zbudował i co zmierza do odniesienia sukcesu. Takie emocje sprawiają, że człowiek zapomina o jedzeniu, śnie, przyjaciołach, miłości, o wszystkim. Człowiek szczęśliwy jest zbyt zadowolony, żeby oddawać się rozmyślaniom o przyszłość. Dojrzałość zaczyna się w momencie, kiedy zaczynamy się martwić bardziej o innych niż o siebie samych. Głupotą jest ciągle robić to samo i oczekiwać za każdym razem innego wyniku.
Błąd jest przywilejem filozofów. Tylko głupcy nie mylą się nigdy. Ten, kto idzie z tłumem, nie dojdzie dalej niż tłum. Ten, kto idzie sam, dojdzie do miejsca, do których nikt jeszcze nie dotarł. Obserwuj swoje myśli, stają się słowami. Uważaj na słowa, stają się czynami. Uważaj na czyny, stają się nawykami. Obserwuj swoje nawyki, stają się charakterem. Obserwuj swój charakter, staje się przeznaczeniem. Teraz, gdy już nauczyliśmy się latać w powietrzu jak ptaki, pływać pod wodą jak ryby, brakuje nam już tylko jednego – nauczyć się żyć na ziemi jak ludzie. Umiejętność obserwowania bez oceniania jest najwyższą formą inteligencji.